Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z RoadCrafta. Lecimy dalej z naszą misją, a mianowicie dzisiaj robimy transport tego gigantycznego generatora i próbujemy się nie wywrócić z tym całym zestawem, co może być dość ciężkie, bo jak widzicie jest to bardzo wysoki, e, jak to się nazywa? Nie materiał, przedmiot, nie wiem, kurczę, jak to się nazywa? Ładunek, o, ładunek, tak. No i próbujemy z tym dojechać, choć wiem, że będzie trudno, ale oby nam się udało. Nie wiem, czy nawet nie wybierzemy tej dłuższej trasy dla bezpieczeństwa, no bo kurde, jest hardcore z tym. To jest tak bycze. Czy ja dobrze jadę? Ja nawet nie wiem, gdzie ja jadę. Ale chyba tak. Bo tu jest ten przejazd pod górą. Więc ogólnie musimy tu jakoś przejechać, bo tam był podjazd, tu jest podjazd pomiędzy tymi drzewami. Ale wątpię, że my tam damy radę podjechać, że to nam się nie wywróci. Może ten, ten większy pojazd, co nie miał dźwigu, by dał radę, ale ten to nie. W sensie, jest szansa, że damy radę z tym podjechać, ale jest też duża szansa, że się z tym wywalimy. I nie chcę zbytnio ryzykować, bo kurczę, no... Słabo by było, jakbyśmy się z tym wywalili. Dlatego troszeczkę pojedziemy okrężną drogą, ale bezpieczniejszą za to. Dobra, pomału, pomału, bo tu jest bardzo stromo i niebezpiecznie. No, dziury oczywiście, jakby inaczej. Możesz ty tak się nie zawieszać, dziękuję. Bo mi straszny stres robisz. Okej, przejechaliśmy. Teraz kolejny trudny punkt, czyli tu. A nie, tu było prosto. Dobra. Kurde, tu każdy podskok to jest normalnie wysoki poziom. Właśnie czego. Tak rzuciłem, a nawet nie wiem czego. Nie wiem, nieważne. Dobra, spróbujmy jechać dalej póki co. Musimy tam jakoś na dół zjechać. A żeby tam na dół zjechać, to musimy objechać cały ten kanion, wąwóz, cokolwiek to jest. Dlatego też jedziemy tam powoli. I jak to objedziemy, to musimy wrócić znowu tu. Tak jak mówiłem, długa trasa. Ale co, no czego się nie robi, nie? Czasami trzeba, no. Co zrobicie?
Oj, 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 oj. Delikatnie, delikatnie. Bo tu strasznie coś przechyla. Dobra, jedź, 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 jedź. Oj. Nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Bo tu mi się coś nie podoba. Bardzo nas przechyla w tamtą stronę. Pomału, bardzo pomału. Okej, jakoś się udało. Jedziemy dalej. Dobra. Póki co jest w miarę dobrze. Nie jest dobrze! Nie jest dobrze! Dobra, na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze jeszcze. Powiem szczerze, dość ciężki transport, jak na takie coś. Bo kurde, no jeden zły ruch i możemy leżeć. A się z tym nie podniesiemy raczej już wtedy. Dobra, ryzyk fizyk. Raz się żyje. No. U, aż podniosło koło. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Nie jest źle. Czy ja dobrze jadę w ogóle? Chyba tak. Musimy teraz objechać elektrownię. Dziwne, że do niej nie ma tego transportu z tym, ale może nie potrzeba. My tu tylko robimy na zlecenie. Nie nasze to zadanie myśleć za nich. Dobra, i teraz ładnie tu trzeba zakręcić jakoś. Zostało nam pięćset metrów. Nie jest to co prawda dużo, ale jest to na tyle dużo, że może się wszystko odwalić jeszcze. Na razie jest w miarę gładko. Podkreślając, że w miarę. Problem z tym, że my tu i tak wrócimy, bo z rurami pojedziemy. Ale z rurami to już na skróty wtedy, bo tam będzie prościej. No wy chyba sobie żarty robicie. Przecież mnie tu przechyli albo się zakopię zaraz. Jeszcze te kamienie najgorsze. Dobra, na razie jest... Ej, o dziwo żeśmy przejechali. Myślałem, że będzie gorzej. Może troszeczkę przesadziłem sytuację. Chociaż, no tak jak mówię, podbije nas na kamieniu którymś wyżej i będzie słabo. Na przykład tak jak tutaj. O kurde, albo tutaj. Czekajcie, wycofam. Dla bezpieczeństwa, bo muszę mapę zobaczyć. No tak. Przecież jak byśmy mieli inaczej przejechać? Musi być po kamieniach. A tu będzie już naprawdę ciężko. Nawet nie wiem, czy tu nie wyciągniemy sobie dźwigu w razie co. Tak dla bezpieczeństwa.
Dobra. Że wiecie, że jak nas przechyli, to najwyżej trudno. Się oprzemy na tym. I nas nie wywróci przynajmniej. Bo tak to się kurde obawiam właśnie najgorszego. Bo tu kurde strasznie na tych kamieniach się ślizgamy, nie? I to jest problem największy. No dajesz, dajesz, dajesz. Okej, udało się póki co. Nie jest źle. Dlatego Mul jest najlepszym pojazdem w grze moim zdaniem. Nie ma, nie ma póki co chyba lepszego w tej grze. Jeżeli chodzi o transport, o połowę misji praktycznie nim zrobicie. No szczerze to tak, połowę misji się nim zrobi. Naprawę rur, transporty, szukania jakieś odkrycia, przeciąganie, dźwig, no wszystko prawie co... Eee, nie wierzę. pięć metrów przed. Teraz jak to postawić i uratować szybko? Kurde, wywrócił się. Nie, nie denerwuj mnie nawet. No nie, no kurwa. To są jakieś żarty. Tak blisko, kurde, tak blisko. Ale nie! Musieliśmy się na ostatniej prostej, kurde, wyrzucić. Wywrócić. Bo przecież jak to tak? Znaczy ja pierdzielę, no. Powiem szczerze, jestem zawiedziony. Za szybko pochwaliłem dzień przed zachodem słońca. Chyba. I co ja mam teraz zrobić? Ja myślę, czym ja to w ogóle wyciągnę, nie? Bo może być ciężko. Już nie wiem, czy to mobilne centrum, kurde, wziąć, czy co? A gdzie ona jest w ogóle? No i nie wiem. Co jest? Dobra, daj w razie co tego. Albo nie, lepiej, daj dźwig, bo to będzie ciężkie. Tym to nikt nie ujedzie. E, czym się przewracało? sześć. Wiecie co, ja nie będę ryzykował. Jadę, jadę ciężką artylerią tym razem. Nie ma co. Bo przecież transport nie mógł iść po mojej myśli. Zawsze się musi coś odwalić na odcineczku, no nie? Taka sprawa. I żeby nie było niespecjalnie.
Ciężkie tematy. Kurde. To ma tak nisko przód, że będziemy haczyć o wszystko. Jak widzicie, szczęście niestety nie jest z nami. Póki co. Trochę szkoda, no ale co zrobić? Nie damy rady sobie tego ustawić pod nas. Jak nie można, to nie można, no co zrobić, nie? Dobra, gdzie się dojedzie Toms? A, do kopalni, a to nie. To nas kopalnia nie interesuje. My musimy cały czas jechać tutaj. Tylko tym razem zro-, pojedziemy troszeczkę inaczej. Widzicie, no pięćdziesiąt metrów różnicy. Chce mi się prawie płakać przez to. Tak blisko było. I się skończyło. Nie fajnie. Bardzo niefajnie. Czuję się oszukany. Przez grę. No dobra. Jeszcze czterysta metrów. Dźwigiem myślę pojedziemy tym na skróty, bo tam chyba da się przejechać. Ale też sobie głowy nie dam uciąć. A tu gdzie podjadę? Stój no. Co tu za podjazd? I dokąd on prowadzi? Tu jest jakiś tajny przejazd. Ale nie wiem, czy on do zamku, do lasu, do czego prowadzi? Nie, jedźmy, jedźmy na razie standardowo. On jest fajny, bo ma duże osie, więc nim się lepiej jedzie, jak tamtym małym dźwigiem. Ten to ma moc, ma siłę udźwigu, ma wszystko, a tamten to taki, wiecie, popierdek trochę. To jest w końcu jakaś porządna maszyna, moim zdaniem. Choć nie mówię, ten mały też dużo, dużo daje radę, ale no nie we wszystkim jednak. To już jest taka endingowa maszyna chyba z dźwigów. Albo jest ta jeszcze jedna gąsienicowa? Teraz nie wiem. No na pewno ta jest jedna z lepszych. I ona chyba była w demówce też, z tego co pamiętam. No tu jest ten dziwaczny podjazd, nie? Czy nam się tu uda dźwigiem wjechać? To jest pytanie. Bo jednak dźwig jest dość duży, ale ma A W D i dyferencjał, więc powinien dać radę. Chociaż to jego A W D działa jakoś dziwacznie. Więc zobaczymy. No jedź. O, spróbujemy z pierwszej osoby, może się lepiej pojedzie. Albo i nie. Gdzie tu się wjeżdża? Gdzie tu jest wjazd? Czy tu? Czy tu? Chyba tu.
Nie wiem. Jadę, jadę tak, wiecie, trochę na oślep. Bo szczerze powiedziawszy nie wiem, gdzie tu jest trasa. Chyba jednak nie tu była. No nic. Przejedziemy sobie po swojemu. O ile się da. A się nie zawiesimy. Ale chyba nie. Dźwig jest, Zix jest mocny. No, prawie. Chyba jednak da się nim zawiesić, wiecie? Spróbuję jeszcze... No, tylko się jeszcze wywal do, do kolekcji. Bo jak ty się wywalisz, to już będzie naprawdę kiepsko. Dobra, udało się. Teraz tylko tam dojechać. To już jest ta, powiedzmy, prostsza rzecz. Bo czy prosta, to nie jestem jeszcze pewien. Jak się tobą tu zjeżdża na dół? I czy da się w ogóle? Musi się dać, nie ma innej opcji. Jak się nie da, to ja się czuję wtedy oskamowany. I tyle w temacie. A, to jest i tak zjazd tam, fajnie. A chwila, czy tu nie miałem czegoś odkryć? No właśnie, miałem. To już bym tu dwa razy... Nie, dobra. Nie podjadę tu chyba nim. W sensie może, ale nie wiem. Może tyłem. Ale chyba wolę mulem się tu pomęczyć niż tym jechać. Bo on jest dość słabo skrętny, jak widzicie. Ten mały dźwig jest... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Mały dźwig jest dobrze skrętny, a ten znowu słabawo ma ze skrętem. Stój. Bo tym się wykręcić to już jest ciężka sytuacja. Na takich zakrętach jak tu. Dobra, ręczny i jedziemy. Tu już nie będzie raczej większych niespodzianek. Nie powinno być przynajmniej. Niepowodzenie pojazdu trasie baza. Co? Który to jest? Że ty? Jakieś niepowodzenie masz? To się nie spodziewałem. No dobra, jedziemy dalej. Trzeba ten nasz pojazd jakoś postawić na nogi. Jakkolwiek. Nie wiem, jak to jeszcze zrobić. Najprościej chyba będzie stanąć za nim, tak mi się wydaje. I obrócić dźwig po prostu. Dobra, stój! Ej, gdzie ty lecisz? Stary. Bez przesady. Bo ten dźwig aż takiego zasięgu to chyba nie ma. Ale ma słaby ręczny za to, z tego co widzę. Że raczej ten jego ręczny to nie jest jakiś potężny. O kurde, nie można podnieść? To słabo. Oj, to mi się nie podoba.
Okej, jakoś się udało. Czy my go damy radę? Ło, no zobaczcie, to to jest moc, to nie jest byle dźwig. Tym to można cały pojazd podnieść, tylko to mi nie pomaga zbytnio. Bo ja potrzebuję zdaną stronę pojazdu. Nie to. Może tu? Nie wiem. Myślę, jak go to podnieść, wiecie? No, postaw się, postaw się, postaw się, proszę. Okej, okej, okej. Ale nie w drugą! Nie wywracaj się. Bo zaraz cały pojazd wezmę i zawiozę, jak tak pójdzie. Dobra, na razie jest git. Byleby tym mulem tam dojechać, nic więcej nie chcę od życia. Czy on się tu drugi raz wywali? To jest pytanie. Nie, jedź, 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 jedź. Byleby ci koła nie stanęły, to będzie dobrze. No i tyle już z naszej jazdy. Znowu deszcz nam plany i kamienie pokrzyżowały, jak zawsze. I co teraz? Czemu to nie chce przyczepności złapać na tym głupim kamieniu, który nas, przez nas się tak ślizga? Dobra, dobra, na razie jest git. Zostało nam dziewięćdziesiąt metrów. Nie ma już szansy się nic wydarzyć. Podkreślam, nic, co by mogło nam przeszkodzić. Oprócz wywrotu pojazdu podczas zdejmowania tego. A tak, to nie ma nic opcji się wydarzyć. Dobra. Ręczny, cyk, dziewiąteczka. I, aha, jeszcze, jeszcze by się przydało odpiąć. Oj, wielkie to. Kurde, to się ani nie mieści. Dam radę to podnieść? Dam. Mul jest silny, mul da radę. Cyk. No i pięknie. Dostarczyliśmy. Jeden z trudniejszych transportów na tej mapie chyba zrobiony, wiecie? Teraz sobie tym mulem, bo dźwigiem, nie wiem, czy tu się wykręcę. Raczej wątpię. Dobra, wyjedziemy jeszcze sobie mulem i podjedziemy tam do tego, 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 tej kopalni całej, koło dźwigu. A tu gdzieś jeszcze druga była, ale nie wiem, w którą stronę to się jedzie. Chyba tu. To spróbujemy i tu, i tu podjechać, ale nie wiem, co będzie pierwsze. Może tu.
O ile ja dobrze jadę, ale tutaj dźwigiem zjeżdżaliśmy? Na pewno? Chyba tu. Kurde, nie wiem. Nie pamiętam, czy to było tu? Chyba tutaj. Czemu on tak meli? Przecież my powoli jedziemy, a on tak meli. Tak stromo dla niego, czy że co? Że on nie chce podjechać. Nie ma ręcznego tym razem. Żeby mogło go coś spowalniać. Co te kamyszki tak go spowalniają? Może. Nie wiem. No zobaczcie, ledwo jedzie skubaniec. Może za szybko się koła kręcą. I bym musiał niskie. Ale coś czuję, że na niskich to my pół dnia będziemy jechać. No jedź przed siebie, jedź. No dawaj, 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 dawaj. I tu gdzieś powinien być ten obiekt cały. Chyba tu. Z tymi wózkami, nie? To jest tu. Tak? Czy nie? Tak. Dobra, byleby się tu nie smyknąć za szybko i nie wywrócić. Dobra. Tu się da zjechać? O, świetnie, bo się da zjechać. A spróbujmy tym wjechać, wiecie? Spróbujmy sobie tak o. Profilaktycznie zobaczymy, czy ten dźwig się nadaje na jakieś trudniejsze wspinaczki. Z ciekawości, bo jestem ciekaw, czy on tam da radę podjechać, czy nie. Tylko muszę się jakoś tym obrócić. Wiem, robię to bardzo niestandardowo, pewnie mulem byłoby szybciej. Ale trzeba sobie życie trochę utrudniać. Bo by za prosto było. Chociaż w sumie w tej grze nie jest aż tak prosto. Ona się wydawała, wiecie, taka prosta gra, nie? Ale jakby tu jeszcze paliwo dodać i uszkodzenia, to ta gra by była mega trudna. Tak po dłuższym czasie gry widzę. Nie mówię, pewnie przyciągłaby kilku tryhardów, ale większość by mogła odstraszyć. Chociaż jak zrobią tryb trudny, no to zobaczymy w sumie. Może w nim dodadzą coś ciekawego. Jak właśnie paliwo czy uszkodzenia. Wtedy się dowiemy, co to znaczy tryhard. A na razie gra się przyjemnie tak, jak się gra. Ale myślę, że nagram, jeżeli wprowadzą ten tryhard i zobaczymy, co tam będzie. Chyba że wrzucą to jako D L C, no to wtedy nie fajnie. No dobra, jedziemy na razie, póki co nie jest źle. I tu już jest wjazd, więc w sumie jest dość blisko. Tylko dobrze by było tam jakoś wjechać. A póki co nam ciężko idzie. Przez te kamienie zasrane. Ma cztery osie do napędu i kurde nie może podjechać, nie? Ja rozumiem, że waga, że ciężar. Ale nadal.
To wszystko wina tych wrednych kamieni. Pamiętajcie, nie ma gorszego wroga niż kamień w tej grze. Nawet woda nie jest tak tragiczna, ani ten wredny deszcz. Kamień jest najgorszy, jak robicie wspinaczkę. Okej, ostatni punkt się uda w końcu zrobić. Czy jeszcze nie? Czemu nie podjeżdżasz? Aha, postanowił sobie tak o przełączyć bieg. Te płoty są piękne, co wyskakują, bo są nawiedzone jakieś. No. Mamy wszystkie wózki.
No one's going to miss that scrap metal. I'm sure you can use it for something important.
Nie no, pewnie, ja nie mam co robić, tylko szukać wózków i kurde jeszcze go tylko na i wyłącznie na złom wykorzystywać. No pewnie. Jakby, no, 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 no oczywiście, no przecież co ja innego mam do roboty, nie? Niż jeździć i wykorzystywać go na wózek, no przecież co ty. Jaki ja mógłbym mieć inny powód? Nie wiem, spróbujemy zjechać tutaj. Tu jest ta kolejna trasa, co gdzieś ma prowadzić. Tylko nie tak szybko może. I tu gdzieś ma nas doprowadzić ta trasa. Tylko ona jest tam. Bo tutaj jest kopalnia, przez którą się nie da nic zrobić. To jest sztuczna chyba. Tu jest jakaś trasa przez wielki, gęsty las. Z tego co widzę chyba. Nie, tu jest bariera. Ale nie, cicho, tu jakaś trasa jest. Tylko nie wiem, czy mam jechać tą, czy tą drugą. Bo ten zamek jest gdzieś przy barierze też. To może ja w drugą stronę powinienem, co? Chyba tak. A ja wjechałem tu, się wrąbałem i teraz nie wyjadę. Nie, dobra, może jakoś wyjadę. Bo się już ładnie wypogadza, więc nie ma tragedii. Dobra, i teraz gdzie? Gdzie to mi niby, że każe jechać? Jak nie tu, to gdzie? Gdzie tu jest inna droga? Że tam na dole? Że to jest droga? Czy niby? Chyba tak. A przynajmniej tak mi się wydaje. No, to będzie tam. Okej, skoro tak gra każe, no to... Bo też mi tam właśnie nie pasowało z tym lasem jazda, nie? Bo tam nic nie ma. Na razie. Może coś tam będzie, ale... My niby mamy jechać gdzieś tutaj. Także zobaczymy. Czemu mi odzyskanie pokazuje? Przecież się nie wywróciłem, co on? Nie wiem.
Teraz ładnie tu. I sobie zjedziemy gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. Do jakiegoś lasu. Kurczę, ja nawet nie wiem, gdzie my jeździmy, tak szczerze, nie? Jesteśmy w jakimś zatupiu czy czymś, nie wiem. Dobra, tu sobie musimy gdzieś podjechać zapewne. A gdzie jest ten cały zamek? Bo kurde, nie wiem, jak tam dojechać. Nie mam pojęcia. A, tu jest. Czyli chyba dobrze dojechaliśmy do tego zamku w takim razie. Też mówię, właśnie dziwna droga do tego zamku była, a on tu. Ale coś czuję, że tutaj też by się... Czekajcie, czy tu będzie jakaś misja z dostarczeniem? Chyba nie, za wąsko trochę. Trochę za wąsko mi się widzi. No, raczej tu nie. Oby tutaj nie przejechała A I-ka, tu ledwo ja się mieszczę mulem. Chociaż w sumie może być taka misja, ale ładny zamek w sumie. No, nieźle. To jest ta beczka.
All we need now is a route to the relief camp inside Lontevkin Castle. The rescue services will need it to transport their supplies. They do good work, so I'm always happy to help them.
Nie, no dlaczego? Dlaczego akurat do tego zamku? Ach. Ta gra mnie ewidentnie nie lubi. Naprawdę ta gra mnie nie lubi, ale wiecie, co jest fajne? Fajne jest to, że mamy tutaj beczułkę, co jest warta czterdzieści kafli. Jakbyście szukali, to te beczki ponoć z tym orzełkiem, o ile to jest orzełek, są warte czterdzieści kafli, więc zbierajcie je. Bo są wciula warte. No a co, a my tym akcentem będziemy kończyć. Mamy beczkę fajną, od-, zdobyliśmy zamek. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. I do następnych odcinków. Trzymajcie się i cześć.